Poszły konie po betonie. Zaczynamy kolejne sekrety rodziny, kolejny materiał z cyklu Jak żyć.
Ja już jestem zdenerwowany.
Ja dzisiaj przywdziałem specjalną czapkę z tej okazji, jestem widoczny na drodze. Mam znakomitą czapeczkę ESL, bo jestem teraz już gamingowym świrem i będę zawsze nim. Ja mam długopis, który za chwilę po prostu będę sobie wkładał w jedno ucho.
No, ostatni odcinek no, zweryfikował nasze poczucie empatii, można powiedzieć. Ale to jest tak jak z polską ligą. Myślisz sobie, ja już w tej lidze widziałem wszystko, nic mnie nie zaskoczy, po czym przychodzi kolejna kolejka, kolejny mecz i to zaskakuje. Ja liczę, że jednak dzisiaj nas ten odcinek zaskoczy, bo ja podobnego zdania jak ty byłem po odcinku z tymi futrzakami.
Tak.
Furies po angielsku.
Furries, furries.
Dla mnie tak, Rysiek no tutaj zasługuje naprawdę na duże oklaski, bo nikt nie potrafi tak jak on walić wodę i walić liści, no.
Cała familia ich.
Dobra, co dzisiaj mamy przygotowanego? Wiemy, nie wiemy, bo jak zwykle jesteśmy do tego nieprzygotowani, jest dla nas wielka niespodzianka, więc
Nie wiemy. No, uwaga, stoliczku, nakryj się, robimy coś takiego. Uwaga. Hop.
by te emocje, kurwa, były od początku.
Matka 35-letniej Martyny Cichoń umarła kilka lat temu.
Gdzie to jest?
Kenia.
Ojciec dziewczyny wspólnie z nową partnerką Haliną przygotowuje ślub córki.
Chociaż te drugie też są ładne. W ogóle nie wiem, jak mogłam zostawić wybór winietek na ostatnią chwilę.
Wizytówki panny młodej?
No tak, no wiesz, wizytówki to są te na stoliki, ale też są to zaproszenia, to jest pół roku przygotowań.
Dla mnie najważniejsze, żeby było co zjeść i co wypić.
<laughs> Wiadomo! <laughs> Co tam tańcy?
Eleganckie przyjęcie i wszystko musi być przygotowane na najwyższym poziomie.
Oczywiście.
To chyba jest Don Wasyl, król cyganów.
Muszę powiedzieć, Martynko, że piękną wybrałaś suknię. Będziesz wyglądała jak księżniczka.
Na ziarnku grochu.
Bo miałam dobrą doradczynię.
No, ta sukienka to może być na nią trochę za mała.
Uuu. Tak, wydaje mi się, że tutaj w biodrach, w biodrach.
A jeszcze niedawno pieluchy jej przywijałem. Para młoda była szczęśliwa, a goście zadowoleni.
Tatuś to już myśli, co tam na stole, na stół wiedzie.
Tata to już coś łyka. Tylko żeby w Ryśka nie poszedł.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Chyba moje buty przyjechały.
Ty, ale ona tak jakby tu posadzić ją przy nas, to praktycznie siostra.
Siamska.
Słuchaj, jestem byłą narzeczoną Dawida. Nie rób tego.
O!
Huhu! Grubo się zaczyna.
Czym?
Przed tym, żebyś za niego nie wychodziła.
Słucham?
Co tu się dzieje?
Słuchaj, ten gnojek okradł mnie i wykorzystał.
O Jezu.
Naprawdę długo myślałam, czy powinnam tu przychodzić, ale stwierdziłam, że muszę powiedzieć ci całą prawdę.
No cały czas się ściany.
Mów prawdę, mów prawdę! Na początku już chcę słyszeć prawdę.
Ona cały czas się ściany trzyma.
Ja zadzwonię po Dawida i zobaczymy, co on ma do powiedzenia w tej sprawie.
Nie!
Ta, i we trójeczkę sobie pogadamy. Nie dzwoń po Dawida.
Ja nie wiem, co między wami zaszło, ale ja ufam mojemu narzeczonemu.
I to jest twój największy błąd.
Nie no, widać, że ta Martyna lubi zjeść. Tak mi się wydaje. Nie wiem, tak nie wiem dlaczego, ale tak mi się wydaje.
Nie jest to Jarmuż.
A nie mogła wejść i tak na spokojnie ci o tym wszystkim powiedzieć?
Przy ją spławiła, co miała wejść? A stary cały czas ładuje.
Tak.
Zapaliła mi się lampka, żeby sprawdzić, czy ta dziewczyna nie mówiła przypadkiem prawdy.
O, Władek.
Coś mi tu wszystko śmierdzi.
No śmierdzi, no bo ktoś puścił bąka i śmierdzi.
Jacek Bąk.
Mnie się wydaje, że to jakaś oszustka. Tylko jeszcze nie wiemy, czego od nas chce.
Matrymonialna.
No na bank.
Ktoś ma czelność przychodzić do kogoś tuż przed ślubem i mówić takie rzeczy.
Ta.
I mącić, i mącić w głowie, mącić.
To mąci woda była.
Nie zaprzątaj sobie tym głowy. Tym bardziej, że mamy jeszcze tyle rzeczy do zrobienia przed tak wielkim dniem.
Co z tymi butami do jasnej cholery? Miały buty przyjść. Co, do ślubu pójdzie bez butów?
Tato, zawieziesz mnie do tartaku? Chciałabym to załatwić od razu.
To jedźmy, nie ma na co czekać.
Do tartaku!
Cześć. Cześć.
A co, ty nie miałeś być dzisiaj u fryzjera?
Cześć, jestem...
To jest Dawid? Oj, Dawid, Dawid.
Była u mnie twoja była narzeczona.
Oho.
Czekaj.
Która? Bo...
Blondynka w okularach?
A, czyli miałeś narzeczoną.
<laughs>
Klaudia to psychopatka i ma nie po kolei w głowie.
A co ona ma do ciebie?
Klaudia od dawna mi robi pod górkę i na jakiś czas się uspokoiła, ale teraz nie wiem, musiała dowiedzieć się skąd, że biorę ślub.
Ty, ale ma dziurę w uszach, zobacz, na kolczyk.
On kiedyś tak, był chyba...
Był heavy metalowcem.
Albo depeszem.
Mhm.
Chociaż Dawid brzmiał przekonująco, jednak nie miałem stuprocentowej pewności co do wersji, którą przedstawił. Wiedziałem, że muszę szybko działać.
Oho!
Władek, podobasz mi się.
Władkowi się lampka zaświeciła.
Widać, że jest w tobie nitka jakiegoś detektywa.
Człowieku!
Władysław przyjechał do sklepu meblowego, w którym pracuje była dziewczyna Dawida.
A, bo miał tą.
Komodę chciał kupić.
Salon meblowy.
Raty dla ciebie, 10-0.
A potem wziął pieniądze i uciekł.
Zgłosiła to pani gdzieś? Mówię pani, no.
Pani chociaż jakąś szafkę pod telewizor poleci, no.
A jak długo przed ślubem to się stało?
Jakieś 2 miesiące przed.
Bo u nas ślub jest w sobotę.
<laughs>
Aż mi słuchawki spadły.
A, poszperałam trochę w internecie, gdzie pracuję. U pana w tartaku, prawda?
No tak.
A, bo to starego tartak jest.
Ja nie chciałam się wtrącać, ale kurczę, coś mnie tknęło i stwierdziłam, że muszę coś zrobić, żeby ocalić pańską córkę.
Podoba mi się ten ojciec, ten Władek, on to ogarnie.
A, ktoś się dorobił tartaku, to sobie, wiesz, poradzi.
Nie mogłem dopuścić do tego ślubu, ale nie chciałem też, żeby moja córka dowiedziała się całej prawdy.
Kurde, ciężki orzech do zgryzienia. No, Siekierkowski.
Ta.
Mężczyzna chce porozmawiać z nim o ślubie.
Cześć.
Cześć.
O, kabaty.
Ja wiem, gdzie to jest. To jest na Bielanach.
To są kabaty.
Bielany.
Kabaty.
Chciałbym, żebyś odszedł od Martyny.
Ho, ho, krótko!
Bo ja nie wiem, czy ja dobrze rozumiem. Najpierw płacisz mi 30 tysięcy, żebym się z nią ożenił, a teraz chcesz, żebym się z nią rozstał i to tuż przed ślubem?
O, to stary już tłumaczał paluchy.
Co tu się dzieje?
Skorumpowany Władek.
A skąd w ogóle ten pomysł?
Nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
To co, zgadzasz się?
Zastanowię się.
Jaj.
Rąsia? O, też w trampkach chodzi.
Myślałem, że robię to dla dobra Martynki.
Kurde!
Ty chamie, 3 dychy zapłaciłeś, żeby ktoś z nią za rękę chodził. Już się zdenerwowałem.
Nie wierzył w nią.
Zastanawiam się nad fotobudką, tylko nie wiem, czy zdążymy załatwić.
Nie, no, wódka musi być.
Musi być, no to...
Wspaniała zabawa.
No, wspaniała zabawa.
<laughs>
Przepraszam, mówiłeś coś?
Ty, albo nie słuchałem.
Przepraszam, mówiłaś coś? Tak, od 15 minut.
A jeśli mi się nie ułoży?
No co ty opowiadasz?
To taki fajny, chłopak, taki łasy na pieniądze.
Co ma się nie ułożyć?
Chodź do łóżka.
Weź tu mnie podrap po plecach, postraszy mnie.
<laughs> Bo mnie rwie tam.
Przemyślałem twoją propozycję.
Zamknij drzwi.
Zamknij drzwi, no co ty, wchodzisz i drzwi nie zamykasz?
O, te meble takie późne, rokoko.
Mhm.
Zapłacisz mi dodatkowo 50 tysięcy złotych.
Co za bezczelny typ. Miałem ochotę go rozszarpać.
Ty, no co bezczelny, przecież ty mu zapłaciłeś 3 dychy, żeby on ją kochał.
Poczekaj, poczekaj.
Dostałeś ode mnie 30 tysięcy przed ślubem, miałeś dostać kolejne 30 tysięcy po. Ciesz się, że nie każę ci zwracać tych pieniędzy, które już dostałeś.
Płać!
Nic więcej ode mnie nie dostaniesz.
<laughs> To zobaczymy.
Chcesz, żeby Martynka dowiedziała się, że ją sprzedałeś?
<laughs> No sprzedałeś ją.
Posłuchaj mnie, gnoju jeden. Złamanego grosza ode mnie nie dostaniesz.
O, wulgaryzmy.
Znasz zasady. Dziadzie, weź się uspokój!
To, że jestem stary i być może głupi, nie znaczy, że się będę dawał ustawiać takiemu bożkowi jak ty.
Szarpanina. <laughs> Dziadzie!
Wolałbym, żeby do tego ślubu w ogóle nie doszło.
Widzę, że bardzo panu podpadł.
Podpadł to mało powiedziane.
Zbieraj na niego haki.
Dobry chłopak. Taki pomocny.
Dobry, dobry.
Sprawdzony pracownik.
<clears throat> Lojalny pracownik.
Nie mogłem dopuścić do tego ślubu, ani do tego, żeby moja córka dowiedziała się, że płaciłem Dawidowi.
Kurwa, Władek już się zdenerwował.
Tutaj będzie stała fontanna z czekoladą.
Oho.
A przepraszam, a pani już ma męża?
Uuu, ale ta pani to taka...
Czy ta pani ma męża?
Wszystko jest załatwione na tip-top. W ogóle się nie napracowałam przy organizacji tego wesela.
No, za wszystko stary płacił.
Mówiłam, że załatwię najlepszą wedding planerkę na świecie.
Wedding planerka!
Wedding planerka.
Kochanie, jeśli chcesz, kupmy je. Dla ciebie warto wydać każde pieniądze.
<laughs> Ale żartowniś.
Prawda, tata?
Tato?
<laughs>
Myślał inny konie dzieli, a w sobotę łeb ucięli.
Nigdy nie miałam szczęścia w miłości. Kiedy Dawid się mną zainteresował, nie mogłam w to uwierzyć.
Źle to jest rozpisane.
Martyna, ty jesteś robiona w bambuku od początku. Najpierw cię opchnęli za 3 dychy, a teraz w ogóle nie wiadomo, gdzie będzie stał stół z czekoladą, a gdzie usiądą goście. Przecież to powinno być wszystko dograne.
No, można powiedzieć, że pan Władysław jest ojcem nie tylko Martynki, ale też naszej miłości i naszego związku.
Mam jeszcze jedną prośbę. Nie rozmawiajcie z pracownikami i właścicielami sali o sprawach organizacyjnych. Jestem umówiona, że wszelkie kwestie będą konsultowane ze mną.
Tak.
10%
Podoba mi się ta pani wedding planerka, bo miała taki żakiet, który tak pasował do jej budowy ciała.
Klepsydrycznej.
Mhm.
Nie dojdzie, jak zapłacisz 50 kafli, a im bliżej ślubu, tym kwota rośnie.
Nie zastraszysz mnie. Nie zostaniesz ode mnie więcej ani grosza.
Okej, w takim razie Martynka dowie się, że wystawiłeś ją na sprzedaż jak jakąś prostytutkę.
Czekaj to!
Co tu się dzieje?
Już za głośno poszło. No ale za 3 dychy ją puściłeś, no.
A, to ty.
Coś nie wygląda pan na zadowolonego.
Łysy, nawijaj, co tam się wydarzyło.
Tak zwany zaufany pracownik.
Przepraszam, ale co się takiego stało, że tak nagle zmienił pan zdanie co do Dawida?
Znakomity aktor!
No, to już Bawole Oko chyba zostało, samo się wybrało.
Że się rządzi i że chce pana stąd wykurzyć. Wygląda na to, że pana przyszły zięć...
Nie mów tak o nim.
Wygląda na to, że Dawid wyprowadza pieniądze z pana firmy.
Niby jak?
O kurwa.
Ktoś mu wystawia lewe faktury, a sprzętu fizycznie u nas nie ma.
Trzeba mu się dokładnie przyjrzeć.
Ty, ale mało czasu zostało. Władek, kurde, przecież to już ślub zaraz, no.
Staszek, mój kolega, pracuje w policji. Zadzwonię do niego.
Dzwoń po wariata. I ja, i ja.
No jak tam, Władziu, przygotowania do wesela? Wszystko gotowe? Gorzałka się chłodzi?
No.
A właściwie to narzeczonego mojej Martynki.
A co z nim nie tak?
Wrzuć go na bęben.
No jak to? Przecież go tak chwaliłeś.
Bo głupi byłem, tyle ci powiem.
Wrzucaj go na bęben, może coś wyskoczy, no.
Twój syn będzie się niedługo budował. A ja mu mogę załatwić deski z bardzo dobrym rabatem. Wyślę ci wszystko SMS-em.
No to się pośpiesz, bo rozumiem, że sprawa jest pilna.
No na Cito to potrzebne.
Ta, na wczoraj.
Z tej strony Klaudia Kmiecik. Był pan ostatnio u mnie w sklepie, rozmawialiśmy o Dawidzie.
Oho. Ja nie wiem, czy ona nie będzie chciała, wiesz.
Bo ja właśnie chciałam panu powiedzieć, że to wszystko, co wcześniej powiedziałam, to nieprawda.
Co takiego?
Ja po prostu byłam zazdrosna o cały ten ślub i chciałam to wszystko zepsuć.
Kurwa mać, no co tu się dzieje?
Szantażował panią, tak?
Ja naprawdę muszę już iść do pracy, proszę nie robić awantur.
Zastanów się, będziesz miała na sumieniu moją córkę.
Ale naprawdę, proszę.
Co ona w ogóle zrobiła? Przecież to jest nie fair.
Nie no. Co tu się dzieje?
Ja też jestem zdenerwowany.
Wiem, że Dawid ma wady, jak każdy człowiek, ale ja jestem z nim bardzo szczęśliwa.
On akceptuje moją otyłość.
Ja też go kocham, ale nie chcę, żeby się tak zachowywał.
Ale czemu tamta z tego sklepu meblowego tak kłamała jak z nut?
Nie wiem, jestem. On ją musiał zastraszyć.
A może oni są razem?
Nie wiem.
Już naprawdę nie wiedziałem, co robić.
Wyprały mu łeb te kobiety. Władek, walnij, walnij szklanej, dopiero będziemy myśleć co dalej, no bo na razie to taki...
Jesteś po prostu z każdej strony bity.
Chcąc zająć myśli, Władysław pojechał do tartaku.
Cześć, Władziu.
O, jest ten!
Jest pan detektyw.
Kodżak!
Co dobrego?
A, wszystko dobrze.
Taran. O, niedźwiedź!
O, na misia!
Niedźwiedź poszedł, siadaj, opowiadaj, co u ciebie. Kawa, herbata, może coś do picia?
Wyobraź sobie, że kilka mandatów za parkowanie i za przekroczenie prędkości, nic więcej.
Niech do gospodarczej pójdzie.
Ale nie mówiłeś mi, Władziu, że <clears throat> Dawid należał do rodzinki Halinki.
Rodzinki...
Musiałem źle spojrzeć. Dawid wychował się w domu dziecka.
Że sprawdzę twoją Halinkę. I okazało się, że ona w domu kiedyś miała krzyżak.
Ty, to jest jakaś grubsza afera, już się gubię.
Ale Stasiu, to sobie nic nie golnąłeś?
No przecież mówił, że nie łyka, no.
W głowie mi się nie mieściło, że Halina i Dawid mogliby być rodziną.
Tu jest jakiś gruby wał.
Kurwa, Władek nie będzie miał łatwo w tym odcinku.
Tutaj, nie wiem, oni chcą wszyscy chyba Władka wysiudać.
Przecież oni go do grobów pędzą wszyscy. Córka, zięć, koledzy, matka.
Czekaj.
Cześć, kochanie, czegoś zapomniałeś?
Zlać cię pasem.
Potrzebuję twojego dowodu osobistego.
Dowodu?
Wysyłam cię w kosmos.
Wiesz co, muszę poszukać, nie wiem, gdzie mam.
<laughs>
Chyba wtedy, kiedy dawałem ci pełnomocnictwo na wynajem sali weselnej.
Ale wiesz co, Władziu, ty mi lepiej powiedz, jaką ty mi niespodziankę szykujesz.
Kazamaty!
Chciałem cię zabrać na wczasy.
Nie uwierzysz.
<laughs> Ja też cię chciałem zabrać na wczasy.
Ja też zrobiłam ci taką niespodziankę i wykupiłam dla nas wczasy. Wszystkiego dowiesz się w odpowiednim czasie. A teraz muszę lecieć, umówiłam się z kosmetyczką.
<laughs> Tu pazury sobie robi, a ona teraz nagle leci do kosmetyczki. Władek, one cię po prostu biją po łbie.
Ty, dopiero co sobie zmyła lakierem idzie. <laughs> To jest po prostu...
Władysław postanowił pojechać do sali bankietowej, w której ma się odbyć wesele Martyny i Dawida. Mężczyzna chce przejrzeć umowę, którą w jego imieniu podpisała Halina.
O Jezus Maria.
Nie no.
Bardzo mi przykro, ale nie mam takiej umowy.
Jak to pan nie ma? Przecież sam ją podpisywałem.
<laughs>
Co pan sobie ze mnie jaja robi? Co pan tak na mnie patrzy? Ma pan jakiś bałagan w papierach.
Kurwa, on na zawał tutaj wyciągnie kopyta.
A jak nazywa się ta wedding planerka?
Nie pamiętam, taka atrakcyjna brunetka.
Przykro mi, ale ktoś pana wprowadził w błąd.
<laughs>
Dzień dobry, Władysław Cichoń się kłania. Chciałem potwierdzić rezerwację limuzyny na sobotę na ślub w Rakowie.
Nie w Rakowie, w Daleszycach.
No jak to? Przecież moja partnerka pana zamawiała.
No coś musiało się panu pomylić. Do widzenia.
Krótko, stary, nie będziesz mi tutaj nawijał, jak ja muszę jeździć limuzyną i wozić ludzi. Śluby, wesela, chrzciny.
O co w tym wszystkim chodzi? Po drugie, to Halina podpisywała wszystkie te umowy, których teraz nie ma.
Dziwne to wszystko.
Ta.
Tak. Leworęczny jest, bo nos poprawiał lewą ręką.
Chyba powinien pan porozmawiać o tym z panią Haliną.
Ja już sam nie wiem, z kim ja powinienem porozmawiać.
Ten łysy całkiem bystry, tak trzeźwo patrzy na tą sprawę.
Tak.
Pogrzebałem trochę więcej o twoim zięciu. No i nie wiem, jak ci to powiedzieć, bo ty chyba tego nie wiesz. Że twoja Halinka go wychowywała.
Co takiego?
To jego ciotka. Jego rodzice zginęli w wypadku, jak on miał jeszcze 11 lat. I ona go wzięła do siebie.
Jezus Maria.
I ona go wzięła do siebie.
Jezus Maria.
Walą go wszyscy wrogi.
Halinka wziął. Tylko córka nie.
Nie, dziękuję. Dam sobie jakoś radę, w razie czego będę dzwonić.
Władziu, ty chyba sobie nie dasz z tym rady, bo to jest naprawdę za gruba opcja.
Oni go chcą walnąć na gruby hajs i przejąć tartak.
I na ten tartak chcą go przede wszystkim walnąć.
Natychmiast przyjechał do domu.
Pakować walizki, raz, dwa.
I wypierdalać.
Wszystko wiem. Oszustko jedna. Żądam wyjaśnień. Dlaczego mi to zrobiłaś, żmijo jedna? Ej!
<laughs>
Tato, znowu coś ci odbiło?
To są oszuści. Ona go wychowywała, ona wychowywała tego pasożyta.
Zobacz, jak sączy je.
Ta.
Ale żmija.
Powiedz od razu, że zapłaciłeś mi, żebym się ożenił z twoją córką.
Naprawdę? Zapłaciłeś mu pieniądze, żeby mnie poderwał?
No tak, no.
30 tysięcy. A drugie tyle miałem dostać po ślubie.
<laughs> Czyli 60 koła razem.
Czyli ta dziewczyna, która u mnie była, mówiła prawdę.
Tak. Mówiła prawdę. Ja tego wszystkiego nie rozumiem. Oni uknuli jakiś plan.
Władek, chłopie, napij się jakiejś wody, bo ty zaraz przecież się przewrócisz.
Nawet pamiętam, jaką pierwszy raz do domu przyprowadziłem. Poznajcie się, moja córka i jej chłopak.
Halina, bardzo mi miło.
Martyna, miło mi.
Piękny dom.
No to samo właśnie powtarzam Martynce i panu Władysławowi.
Ja nie mogę.
Kurde, chcieli ich wycyskać. Boże, jedyny.
A co myślałeś? Że poleciałabym na takiego dziada?
<laughs> Ty, ale ty też lepiej nie wyglądasz, no.
Prawda jesteś naiwna, jak myślałaś, że jestem tak zaangażowana w przygotowanie. Tak.
Ale żmija.
Ale żmija, ale ich po prostu oszukali.
Ale widać, taka perfidna, no.
Perfidni.
Króciu, to są podli ludzie. Zapłacicie mi za to!
Spokojnie, panie Władysławie.
Lej ich.
Złociutki, nic na mnie nie masz.
O!
C'est la vie, nie musicie nas odprowadzać.
C'est la vie!
C'est la vie! Ale co za żmija.
Martynie złamał serce.
Jak mogłeś mi to zrobić?
Ty naprawdę myślałaś, że ożeniłbym się z taką maszkarą?
<laughs> Króciutko.
Odszczekaj to!
Proszę, znalazł się.
Dlaczego?
Michał, zostaw go, nie rusz gówna.
<laughs> Michał, zostaw go, nie ruszaj gówna.
Nigdy ci nie wybaczę, że chciałeś mnie sprzedać.
<laughs> O Boże.
Nie dość, że zostałem oszukany przez kobietę, którą kochałem i której bezgranicznie wierzyłem.
A wy macie problemy w życiu? Tak?
Tak.
Głowa was boli, brzuch was boli?
Pies się zesrał?
Zobaczcie, co zrobili Władkowi. Oszukali go!
Przecież Władek z każdej strony zewnętrzna, wewnętrzna i jeszcze blaszka.
Wyjeżdżamy na weekend do Zakopanego. Chcesz jechać z nami?
No nie, no nie będę wam przeszkadzał, bawcie się dobrze.
Wisconsin Johnson!
A, jeszcze jedna taka informacja.
Tam heblowanie będzie szło takie, że tam...
No, jesteśmy świeżo, moi drodzy, po seansie.
Nudy! Nudy!
To chyba był najlepszy odcinek pod względem takim kryminalnym czysto.
Tak.
Był ten element policyjny, był ten element tego zwrotu akcji, kiedy nagle dowiedzieliśmy się, że oni wszyscy są razem w zmowie i chcą go rąbnąć na gruby hajs.
Oni tak naprawdę byli go w stanie tylko ogolić z tego hajsu na ślub. No bo później już z tego tartaku by go nie ogolili. I tak, no po prostu życie. No tutaj nie było jakichś takich szalonych rzeczy jak w ostatnich odcinkach, czego osobiście trochę żałuję, ale no też pokazane zostało ludzkie zło, patologia.
Tak, żmijowość, no.
Tak.
Władek, widać, że to taki gość starszej daty. Doszedł do wszystkiego pracą własnych rąk, do własnego biznesu.
Lubi dobrze zjeść, wypić.
Lubi wypić, zjeść, ale grał dobrze.
Bardzo dobrze.
Nerwowo, jak złapał go tam, zaczął go szarpać.
No już myślałem, że jak oni tam weszli do tej daczy, <laughs> jak ta żmija z tym młokosem tam sobie popijali prosecco, mówię, no chłop albo zaraz się przewróci, albo po prostu będzie blady jak ściana.
Mówię, o, <gasps> mnie rwie tutaj. Ukłony w kierunku Halinki. No Halinka grała perfidną żmiję rasową.
Tutaj no Złoty Jarmuż dla mnie bezapelacyjnie no do Władka.
Nie no, Władek, tak. Ale takie...
Kręcili nim jak tym, jak bączkiem.
Co pan sobie ze mnie jaja robi?
Co pan tak na mnie patrzy? Ma pan jakiś bałagan w papierach. Wszystko wiem. Oszustko jedna. Żądam wyjaśnień. Kociu, to są podli ludzie. Zapłacicie mi za to!
Spokojnie, panie Dwosel.
Martyna naprawdę grała taką naiwną, zakochaną kobietę, która była chowana pod kloszem. Ale ona też dobrze grała. Ona grała dobrze taką naiwną kobietę, która jest zakochana, ona już jest podekscytowana tym ślubem, chce móc mu robić śniadania, kolacje, obiady, prać jego gacie, brudne, czyste.
Dobrze.
No, po prostu chcemy być rodziną, to my z prozy życia zrobimy poezję, tato. Ja jestem romantyczna. A tu chuj! Chuj! Kurwa, oszust przyszedł i mówi, słuchaj, stary cię opchnął za 30 klocków. Jak w porcie kontener cię opchnął za 30 tysięcy, rozumiesz? C'est la vie!
Bawoloko. Według mnie bezapelacyjnie do Michała. No przecież on naprawdę... No komu byś dał tutaj?
No Michał tak, no to wejście miał, tak co prawda nie grał za dużo, ale tak, dla niego Bawole Oko, no bo on Złoty Jarmuż wygrał w życiu takim tym serialowym.
Tak. Więc...
Powstrzekaj to!
Proszę, znalazł się.
Wygląda na to, że Dawid wyprowadza pieniądze z pana firmy.
Niby jak?
Przepraszam, ale co się takiego stało, że tak nagle zmienił pan zdanie co do Dawida?
Co mi się podobało w tym odcinku, tak już podsumowując, to że był nie tak skrajnie patologiczny jak poprzednie. Tutaj jednak żądza pieniądza, po prostu typowy wałek.
Całe szczęście, powiem ci, w tym wszystkim dobrze, że Staszek był kumplem Władka, bo inaczej Władek by nie wiedział nic.
Tak. Nic. Zawsze to mówię w pierwszych sześciu telefonach.
Bo przecież tą
Prawnik, musi być księgowa, musi być mechanik, pediatra, ksiądz, fryzjer, no i siódmy Staszek. Ale jaki jest morał? Jeżeli chcecie zarabiać pieniądze, musicie mieć tartak.
Pani młoda z Michałem do Zakopca, wiadomo.
I co? Za 9 miesięcy luli, luli, luli.
<laughs>
<laughs> Co jest ważne, że ona jest praworęczna, on jest mańkutem, jest leworęczny, więc się dogadają.
No więc tak, więc nawet jeżeli...
Czyli ona będzie mogła go drapać po tym uchu w momencie, kiedy on będzie ją drapał po tym uchu lewą. Jak żyć? Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać naszego Instagrama, nasz Facebook, naszą grupę na Facebooku. No i pamiętajcie też o lajkach i o tym, żebyście byli...
I o dzwonkach, i o przerwach.
I o dzwonkach, bo pamiętajcie, że sprawdziłem dokładnie i połowa osób, która ogląda nasze produkcje, nie subskrybuje kanału, także musicie to nadrobić.